Bladii pokazał linka ponoć.
Ja idę.
Ja pokazałem linka? Nie.
Tak, bo jest gracz w lobby z nickiem, Bladii pokazał linka.
Dobra, to no może i pokazałem. Nie można się wczepiać do mnie.
Ej, dobra.
Oho.
Szybko poszło.
Dobra, szybko poszło. Kosmos 3, dobra, kometa, łatwe.
Kosmos, Kometa,
Feniks jest z kosmosu, wszyscy to wiedzą. Niebo to jest kosmos.
Statek kosmiczny.
Statek jest kosmosem, Merlin, miesiąc, garbus, kosa, Kraków, ruletka, mem, no, ale czemu na 3 tylko? Jak gałgan totalny.
Kometa na pewno.
Nie, no, ale szybko
Kometa, statek.
No i niebo.
No i niebo No
bardziej. ale że tylko na 3 dał? Bogowie, co za gałgan.
No to co, strzelamy? Kurde, <laughs> mogliśmy
Nie, no co będziemy strzelać, jak tylko na 3, no.
Dobra,
O!
YFL, SMP.
Dobra, i to było dno, nikt tego nie lubił, więc ja też
Nie, no weź to odkliknij, błagam cię.
Powiedziałeś teraz?
<laughs>
Chodź najebo za to.
Dobra, czekaj, czekaj. SMP.
Powiem tak, jeszcze na przykład Tak, perła rzuca się w Minecrafcie, nie?
Kilof, bo Minecraft.
Perła, nie?
Kapeć SMP, to też jest słynny SMP.
Kilof na pewno, kilof 100%.
Kilof miliard procent i myślę, że perła też dość możliwa.
Perła też jest rzut, ale to perła sama musiała być.
No bo ma rzuca się perłą. Dobra, ja ufam w tą perłę.
Możesz klikać.
Dobra, i czy widzicie cokolwiek czwartego? I nie klikajcie żadnego gówna.
Wiesz co, tutaj może być mem. Mem jest taki, nie wiem,
Pewniaczka nie widzę żadnego, nie?
Mem jest potencjalny, ale nie jestem go aż tak pewien.
czy on by to tak połączył.
Według mnie kliknięcie trzech i zostawienie nie jest takie złe.
No dobra, to myślę, że możemy odpuścić już.
Lamusy, tchórze!
No, nie kliknęli czwartego.
Dobra, Grino, dawaj na 6 i Fatality, kończymy z nimi.
<laughs> Fatality,
No.
Słyszeliście o tym słynnym SMP Kapeć SMP? No.
Tak, słyszałem. Nie, Kapeć to będzie ekipa Eybiego, to wszyscy ogarną, że chodzi o kapcia.
Co?
No tak. No masz w ekipie Eybiego przecież kapcia.
Nie, to klapka.
A, dobra, no jedna ryba, no.
Jedna ryba.
Był blisko, był blisko.
O!
Krupier, łatwe, dobra. Ekran potencjalnie, stopa procentowa, to o to
A,
no, stopa Procentowa, ale to nie wiem, czy to...
chodzi.
<laughs>
<laughs> Dobra, cicho. Duch kasyna, to o to chodzi pewnie. Kontakt, ze skrupierem masz kontakt, fartuch, nie wiem, czarodziejem jest trochę.
Nie, no
No, to czekaj, co tam mam?
Co ty tu lecisz w ogóle?
Czas, no bo często się czas traci na krupierce.
No, garbus też może być, no.
Może być zgarbiony.
Dajcie tą ruletkę.
Ej, pamiętasz?
Dobra, dobra, ruletka jest na pewno.
Dobra.
Ej, AB, kosa sesa, bo można kosę wytegować se w cesie.
A, ale... No w sumie można, ale ten rzut bardziej bym dał.
Ta, bo kosy.
Rzut bym bardziej dał do po prostu...
Ale rzut? Myślisz, że do ruletki dałby rzut? Co to znaczy rzut?
No rzut kością na
No kością.
No, że na przykład
przykład może być, nie?
A, że rzut kością.
rzut
No,
Tak.
monetą, rzut kością.
podpowiadaj, podpowiadaj im, pewnie.
No dobra, ale co jeszcze? Ale ten kosa pasuje, bo kosa, wiesz.
Może być stopa
No może.
Kosa...
procentowa podatku na przykład,
Ja się nie...
No bo stopa
tam jak płacisz od wygranej.
No ale stopa to...
procentowa jest średnia...
No właśnie to tak nie wiem, czy pasuje do
Nie pasuje.
I na przykład jak wygrasz nagrodę, to palma ci może odbić.
krupiera, no bo to nie jest... No.
Ja bym myślał, że kosa mogłaby być, że kosa w CS-ie.
Dobra, to dawaj kosę. O, jednak kliknął.
Kurde.
Kurczę, no niestety.
Dzięki.
Jest jak jest.
Dobra, prawie się udało. Jesteśmy prawie zwycięzcami. O.
Parkiet.
Parkiet to tańczenie.
Parkiet.
Tak, stopa,
No.
Co jeszcze?
kojarzy się parkiet, że ktoś tańczy.
Stopa!
Tak.
Stopa jeszcze bardziej według mnie.
Tańczy.
Słuchajcie, według mnie stopa w tej chwili najpewniejsza.
Tak, i Merlin też tańczył takiego breakdance'a.
Może być semantycznie, że dno, bo to jest dół pokoju, a parkiet jest na dole, ale nie wiem, czy Nexe takie rozkminy daje. Słuchajcie, ja klikam stopę.
No, może być. Dobra. No to
No, czyli dobrze, że nie daliśmy stopy.
Co, od razu kapeć?
kapeć też wydaje się dobry. To parkiet się kapciem gdzieś tam szurasz.
No kapeć,
Dla mnie spoko,
Dobra,
but, no.
jak stopa to kapeć też.
klikaj to.
A, czyli jednak kapeć SMP.
Super. Patrzcie, i oni teraz muszą zrobić patrzcie, my możemy wygrać grę w tej chwili, jeżeli mamy dwa, bo trójka pozwala ci kliknąć cztery, ale jeżeli skipniemy, to oni muszą cztery za jednym zamachem zrobić, co jest, myślę, że do
<laughs>
No dobra,
Jest taki.
ugotowania.
pomyślmy jeszcze chwilę.
A Nexe myślę, że dwa bardzo łatwo zrobi. Ja bym powiedział, że nawet nie myślmy i dawajmy im jak najmniej informacji, żeby
No dobra.
Szczerze, ja bym poszedł
Nexe zrobił 2 na 1.
Dobra.
w ten dom, teoretycznie, tak dla...
A ja nie.
Ja jeszcze myślałem nad ekranem do tego, że po prostu jakiś na przykład ekran losujący, że to, że coś jest...
No właśnie też myślałam o ekranie,
Dobra, zaraz to ogarniemy.
No.
szczerze.
Dobra, uwaga, podróż. Skupmy się na Palma, czas, Kraków, Garbus, że garbusem podróżujesz?
Palma. Kraków.
Chyba nie.
Nie, raczej nie.
Miesiąc? Też może być miesiąc
No miesiąc
Też raczej nie.
podróży.
miodowy, nie wiem.
Palma chyba tak, co nie?
Palma raczej na pewno, no.
No. No i podróżować do Krakowa też chyba to by pasowało.
Tak, Kraków chyba też.
No bo chyba też, dobra.
No i zostaje, no.
I teraz tak, i teraz mamy dwa i mi się wydaje, że do krupiera był kontakt z poprzedniego, szczerze mówiąc.
Kontakt?
No.
Mi się bardziej wydaje, że ekran do
Też,
Ekran?
krupiera.
mi też się ekran skojarzył.
Ale ekran do czemu się z krupierem kojarzy?
No w sensie, że, znaczy, no nie wiem, czy nie dałby wtedy hasło kasyno, że po prostu, że na ekranie masz losowanie jakieś i ogólnie takie rzeczy.
No, krupier jest taki mało ten, no.
No ale dał krupier 3.
No dał krupiera, no to może być że bardziej...
Czyli chodzi bardziej o kontakt. No bo dałby kasyno.
A nie ma żadnych A nie ma memów żadnych z krupierami?
Jakby dał kasyno 3, to był...
No nie, no chyba to nie o to chodzi.
Nie wiem, no.
Dobra, ale wracając jeszcze do podróży.
Dobra.
Co z tym trzeciej podróży? Miesiąc czy czas? Bo mi szczerze mówiąc, mi się wydaje, że...
Chyba czas, ale...
Mi się wydaje, że bardziej czas.
No jeszcze mi dom by pasował do tego, do podróży.
Ale dom do Nie, no dom nie podróży nie
Jak do podróży?
No, że
pasuje do podróży, bo podróżujesz...
do domku jakiegoś, ten, w jakimś tam miejscu, no.
Ale dom to raczej...
Ewentualnie garbus, że transport, co nie?
Albo garbus. Dom to raczej, że dom, twój dom, a tak to był domek.
Dom nie, dom nie.
Na przykład letniskowy.
Dom nie, dom jest ich, AB, gałganie.
50-50 jest między czasem a miesiącem, a do krupiera to raczej kontakt, chociaż ten ekran też myślałem, ale bardziej kontakt.
Nie, bardziej kontakt do krupiera.
No to dajcie może ten kontakt na razie.
Dobra, jolo.
Dobra, daj kontakt. Dobra, no.
A, jednak. Dobra, AB, skupmy się.
Dobra. No miesiąc albo czas, no.
Miesiąc, czas, miesiąc, garbus. Jedno z tych trzech.
Garbus chyba najmniej, chociaż, <laughs> kurwa, no nie wiem, co Kryna miał na myśli.
Dobra, nie wiem, strzelaj, AB, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Nikola krzyczy, że miesiąc.
Dobra, daj miesiąc. No i jednak.
No i
Nexe, Nexe. A, bo do parkietu jeden.
Dobra, Feniks.
Czyli pewnie...
Feniks.
I ten dom, tak? Bo w domu masz parkiet. Bo to znaczy do parkietu było.
No chyba tak.
Dobra, to jest samo w sobie podpowiedź.
Jednak
Bo dał jedno hasło, czyli tam to było dobrze, nie?
tak, dałem jedno hasło, czyli skumałem
Tak,
tak.
że dobrze
Czyli lubił to, co rozkminialiśmy na poprzednim.
Dobra, ta runda może i wam się upiekła, ale następna wam się nie upiecze. Ej, kto jeszcze jest szefem, to jeszcze tym?
Drużynie, gdzie jest mniej.
Szefem wywiadu jeszcze nie był.
O, to Bladii, może Nikoli daj, ever?
No
Tak, Nikola będzie dzisiaj szefem wywiadu.
No mogę być, ale i tak gramy we dwoje.
Dobra, Nikola, dawaj, rozwalasz to.
Literka Z, Natan z Gorczyk.
Nagetsu jest!
Jest Nagetsu.
Jest Gorczyk, no to musi być też
Ja nie mam pojęcia.
Ej, A Gorczyk to jest taki...
Nagetsu.
A fakty, bo to są takie przeinaczone niki.
takie, No.
To wtedy,
I jeszcze Nevron? Nevron, słuchajcie, zobaczymy, czy Nagetsu siądzie.
Ej,
Ta, dobra, klik.
No nieźle, Nagetsu.
Jak ktoś musi kliknąć Nevrona, to ty.
No to
Klikaj Nevrona!
Uc.
Ty śmieciu!
No i tak jak lubię. A teraz dajcie chwilę, bo Nikola musi pomyśleć.
Musimy razem.
Dobra.
Nikola, ni Pepsi.
Na pewno może być Bladii. I wtedy jest Bladii 2 na pewno może być, bo zobacz.
No nie, bo milionera dla jaj ci dadzą.
No ale milioner jest neutralny to. Zresztą wiedzą, że jestem biedny. Bladii 2 może być.
Ale to już nie prędzej- No właśnie, nie prędzej już zawód 2?
Bogowie, tylko dadzą, bogowie dadzą, mogą
Kapitan statku to też jest zawód chyba.
No dobra, zawód 2. Mamy coś innego niż zawód 2, Sudoku, sprężyna. Zawód 2, no bo zawód 3.
Zawód 2 jak już.
Jak wezmą 3, to może być trąba. Zawód 3 mogą być milioner, mogą wziąć.
Trąba?
No, że trąbiarz. No, gdzie zawód 3?
Pielęgniarka i kapitan. Ja zawód 2 bym dała, jak już nie mam innego pomysłu.
Kurde, ale takie słabe trochę. Dobra, no trudno. Nie mamy lepszego pomysłu.
Na mnie zwali oczywiście, bo <laughs> będzie, że to ja gram.
Zawód milioner.
rodziny.
Tym milionerem, no to jestem za, ale jeszcze pomyślmy.
Kapitan to jest zawód. Pielęgniarka.
No tak, racja, to 100%.
Pielęgniarka na 100%, nie? No to wyklikaj.
Dobra.
Okej. Ale szczerze to trochę mnie niepokoi, że tak mało powiązał w pierwszym haśle. To tutaj muszą być naprawdę trudne, więc możemy się spodziewać, że będzie miał na przykład, może mieć kapuśniak, może mieć sudoku, bo to trudno, wiesz, takie co trudno powiązać.
No. Dobra, mocne przekminy, zostawmy to. Dajemy kapitana?
No dobra, no kapitan, tak, oczywiście. I jeszcze możemy jedno, teoretycznie mówi, że dwa tylko, no to tak, ten milioner to ja nie wiem, czy ryzykować.
No nie, odpuścimy milionera.
No jeszcze walniemy w czarną kartę, nie? No to kończymy.
Restauracja, no to...
Restauracja, słuchaj, kapuśniak możesz opierdolić.
Bar, bar, bar.
Bar mleczny. Kapuśniak według mnie najbardziej.
Wszystko tutaj brzmi moim zdaniem z tego, co jest kliknięte.
No i jeszcze tu jest, nie? Hasło jedno.
Kapuśniak to jest taki też malutki deszczyk
<laughs> To kliknij wariację.
A łabędzia byście nie zjadli.
Tak?
Kliknijmy.
O,
Dobra. Pręga jako ryba czy bar? Nie wiem, co wcześniej nacisnąć. Możemy nacisnąć oba, jeżeli chcemy.
Ja bym bar dał.
Dla mnie bar bardziej przemawia.
Tak też.
Dla mnie oba, szczerze. Dla mnie oba, to jest oba.
Dobra, to naciśnij bar.
Nie, ja już kliknąłem swoje.
I Greeno, chcesz pręgę lecieć?
Czekaj, zastanów się jeszcze, czy nic nie ma innego.
Bo jesteśmy w plecy, jesteśmy w plecy, więc...
No.
Rękawica nie, bo...
Okej, nic się nie stało.
Sudoku jest kratki jak kilt. nie, połączę tego.
Dobra, daj tego prezydenta, bo ja nie mam innego, no.
Dobra, prezydent 2 chyba damy na razie. Dobra, no spokojnie. Prezydent. Dajmy prezydent 2.
Bladii, ja chyba masz bardzo trudne hasło, że tylko po dwa.
Nie, bo Nikola to wymyśla. Ja nie mam w tym żadnego wpływu na to.
Kłamca.
Pan prezydent.
No, pasowałoby.
Ewentualnie Dudy, prezydent Duda.
No to pana możesz. Pan prezydent chyba ostrożniejszy.
Dobra.
I Dudy.
No dobra.
No, a tak to właśnie, no, jak są tak, znaczy dobra, to nie powinniśmy się sugerować w takim razie trudnością.
No dobra. To kończymy chyba, nie?
No dobra, kreda.
Twój stary na wywiadówce na ciebie drze mordę. <laughs> Zdanie, bo dostajesz zadanie domowe.
Może ława, bo siedzisz w ławce, ten, do tablicy cię biorą.
O, ława, ława potężna.
No zdanie możesz napisać na tablicy.
Zdanie nie, zdanie out.
Czy
A, fuck, fuck, fuck.
A jak na przykład walniesz komuś, to będzie buława.
wiem, jakieś, nie wiem. U mnie się na tablicy pisało lekcję na przykład.
Ława jak ławka, według mnie najbardziej. Ławka chłopaki z bloków.
O.
Chyba specjalnie dałem tablicę, żebyście tej ławy nie klikali, no.
Jak totalni gałgani.
O, graf. No i teraz, o, <laughs> geografia to pasuje, no.
No dobra, bez myślenia, wiadomo.
Hamburg by pasował, bo ten.
Nie, no wariacie, czekaj. Nie, dobra.
Spoceniec?
Ale ja sobie to Graf sam napisał, to jest narcyz.
<laughs> Graf po prostu. <laughs> Ale Hamburg, że ogólnie geografia, że GeoGuessr i że Hamburg, albo że
Tak bardzo ruda.
Napad robi na moje serce.
ulica. O!
Ale to wy nie widzieliście Grafa w bikini? To chyba się kojarzy od razu.
Coś między nami chemii.
<laughs> Operator.
No to wtedy operacja też.
<laughs> A jest Europa też. Może być Europa po prostu, no.
No ale skoro jest Europa, to czemu nie chemia?
No kurde, no i teraz powinniśmy wszystko zaznaczyć, Graf, ale jesteś super. <laughs>
A może rekin biznesu?
Ale poważnie.
Dobra, to ja klikam <laughs> Europa. No nie.
A poczta? Nie, bo poczta średnio. A poczta może? Ej, może poczta faktycznie.
Co poczta? No gołąb, kurier.
Poczta 5, poczekaj. Kurier, gołąb, poczta działa w Hamburgu, w Hollywoodzie na pewno działa.
No i co jeszcze? Nie, o Boże, nie, błagam.
No. Jak Ameryka 4? To jest bez sensu tam Ameryką 4. Hamburg nie jest w Ameryce przecież.
To już prędzej miasto, nie miasto, miasto nie.
Play. No miasto.
No nie, bo wieże nie dadzą w mieście.
Nie no jak? Wieża są w mieście.
A.
Wieżowce.
To miasto 3 już najprędzej.
Miasto 5. Dobra, będzie git. Oni są mądrzy przecież.
A teraz Bladii myśli, czy Nikola?
Ja myślę.
No właśnie, to nie ja.
Jak coś, ja myślę teraz.
To nie ja jak coś, ja miałam inny pomysł.
Okej.
Hasło na 5 to dadzą Bladii, ja myślę.
Ulica Hollywood.
<laughs>
Ej, ale Hollywood to nie miasto, debile.
No
No nie,
No tak, no ale
właśnie.
ale to skojarzenie musi być.
to są skojarzenia.
To ulica na pewno, nie? Tak, ulica.
Mhm.
No miasto jest płaskie, nie wiem czy wiecie, no.
Dobra. <gasps> Nie było ulica!
No ja pierdolę.
Nie!
Kwas, a to chemia na
Wieża by
Kwas.
pewno.
pasowało.
Cytryna jest kwas, że z rekina jest ten.
Kwas omega 3, tak.
Oh my, no, <laughs> kwas omega 3.
Nie, witamina C.
Tak, no.
A nie, mówisz o rekinie.
To jest ten.
Dobra, znowu kliknąłem dobrze dwa razy, więc teraz ty musisz jeszcze raz
Kurde.
No, ale to ja to wymyśliłem!
dobrze. Pszczoła pszczoła nie, to nie jest kwas chyba, nie?
Maybe, bo dowodzisz kątem akurat. Kurier.
Nie, to nie jest kwas.
Który wypuszcza z tego, to jest jakaś trucizna, ale czy trucizna nie jest kwasem?
No.
Projekt do grafa pasuje, no robi projekt teraz, nie?
Projekt kwas. Projekt kwas. Świetny projekt.
Ale nie, to jest do grafa, cymbałku.
Zmieniłem plan.
A co sądzicie o tym, że po prostu w Hollywood walą kwasa i tak dlatego macie to kliknąć?
Ja.
No oczywiście, że walą, no przecież
O, a słyszałeś o słynnym Kapitan Kwas? <laughs>
twórcy animacji to ja przecież to często widać, że oni muszą być jakiś na coś nakwaszeni, przecież tam niektóre filmy są tak psychodeliczne.
No mówię, no to kliknijcie sobie, darmowe punkty są tam.
Dobra, no projekt, no i chuj, jest ich.
Czy Playboy? Dajmy Playboya, zobaczymy co przekminą.
Ale miasto było.
Ale było wcześniej.
Miasto jest pod Hollywood.
No.
A chcesz Playboy 2?
Playboy 6 dać, wszystkie, żeby zgadli już.
Ja bym dała model... No dobra, jak chcesz, no ja modeling dała.
Dobra, ogarnę.
Oho.
Playboy.
Dobra, dajemy ten Hollywood.
No boję się, wiesz, Playboy. Ja bym pomyślał coś dalej, tu bym sobie zaznaczył, ale nie klikałem tego jeszcze.
Dobra. Bikini. Króliczki Playboya, nie?
Bikini, no, bikini.
Dobra.
Jezu, ej, dwa trafy, jeden neutralny, drugi zły, no przecież mi pojebie, z kim ja gram?
Dobra,
A sznur, bo można ręce związać?
no i chuj, klikam od razu.
<laughs> Nie, no to już...
No nie, tak samo jeszcze możemy się do miasta cofnąć, jeszcze wieża na przykład pasuje, kurier.
Nie wiem, no i w sumie Playboy też się z Hollywood kojarzy, nie? Więc to Hollywood to takie podwójne powiązanie bym nawet dał.
Dobra, to dajmy Hollywood, do miasta, no, też pasuje.
Dobra.
A co sądzisz o tym, żeby się cofnąć do miasta i mamy kurier, wieża pasuje do miasta?
Kurier? Kurier chyba nie, ale wieża, no wieża, wieżowiec.
Do miasta. No to wieża to jesteśmy zgodni. I kurier też bym się cofnął do niego, szczerze.
Kurde, kurier nie wiem, czy do miasta.
Kurier Playboya też o nim słyszałem, no. <laughs> Dostarczę ci.
Jeszcze może być do Playboya jakaś ruda pani może być też <laughs> ruda.
No może być niby. Chociaż no powiem ci, ja chyba do pupila bym najbardziej, no bo mi się z króliczkiem kojarzy, nie?
No, ale pupil ma takie trochę zawężone znaczenie.
Ale no nie wiem.
Ja bym tak nie szedł. Mam takie nastawienie do twojego pupila, jak ty do mojego kuriera. Dobra, to może pójdźmy na kompromis.
Playboy.
No.
Jak klikniesz kuriera, to ja ci kliknę pupila. Co ty na to?
<laughs> Nie boję się tego kuriera.
No ale to będzie na mnie, to ja puszowałem.
No, ja też bym się bał kuriera, no.
Ja puszowałem.
Kurierzy tacy są.
No chuj. Dobra,
O, kurier
O,
dawaj pupila.
jest.
kliknął.
To daję ci pupila.
O, 15.
Aj, aj, aj.
Dzięki.
Dobra, ale i tak mamy dwa tylko.
A, no na 4. 112, dobra, czyli operator, operacja. O nie, operacja!
No, żeś kurwa kliknął, no ale klikam od razu.
Ja jebę.
No dobry jesteś, świetny jesteś, cudowny.
No to stwierdziłem, że klikam od razu, żeby nie było na mnie!
Ej, mi potwierdził, że jest jebanym
Ale szczerze, 112
Nie no,
Było
trolem.
ale operacja.
takie przejebane dla mnie, że operator był mój, ale operacja nie była moja.
To...
No nie, rozumiem w takim razie.
Ale nie wiem czy tam, nie wiem czy nie lepiej ptaszyna.
Rudzik, no to Rudzik daj, to będzie. Tylko nie wiem, czy to jest zgodne z...
Rudzik?
Rudzik jest rudy.
No ale to jest takie...
Ale ptaszyna, czemu ruda ma być ptaszyna?
No, ale Rudzik nie wiem czy to można, tak, bo Ruda, Rudzik to jest w nazwie. Pta...
Dobra, mówią Feniks, no to daj tego Feniksa.
Szyna. Dobra, dajmy Feniksa. Feniks. Nie no, ale Feniks 2 chyba ogarną, co nie?
Dwa.
Feniks, Feniks, Feniks.
Mocny tyran.
No rude jest, pasowałoby do poprzedniego i gołąb pasuje, bo ptak.
<laughs> No.
No serio, ja myślę, że to jest coś tak prostego. Z czego ruda powiela mi się z tym Playboyem poprzednim nawet. No to co, klikamy.
Rewolucja, nie pszczoła, nie sznur.
Ale był Playboy, a kapitan jest boy.
O, tak, tak.
Dobra.
<laughs> Oj,
I wygrywamy gierkę, elo.
Jest.
chuj.
No i brawo!
No i się udało. Ten, żeby nie było, Playboy
No ale...
Był mój.
był, no tak, ale Playboy był do bikini Ruda, a cała reszta
I Hollywood.
No.
było do miasta,
Okej.
Ja miałem taczkę.
czyli Gołąb, Kurier, Hamburg, Hollywood,
Dobra.
Dobra.
A czyli napad pasował do
Wieża, to wszystko było miasto.
Uciekam na
112.
Ale ulica
Gartika, nie wiem, czy
A no tak,
szkoda, że nie była
możecie też
bo nie ma na
akurat.
No, ulica jako jedynej
Gartika.
wbijać, ale zapytam się Angeli.
nie pasowała, ale cała reszta była do miasta.
Elo.
Dzięki za ten, dzięki za Drunk Namesy, dobra, trzymajcie się, elo, elo.